Witam wszystkich w kolejnym odcinku z DBD i po raz kolejny walczymy tutaj z aligatorem, jakąś moją podróbką i jakąś Feng Min. Ale ta Feng Min to wygląda jak taka sukowata sekretarka. <laughs>
O, żeby to miasto.
Masakra. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie w komentarzu. W ogóle tą postacią, moi drodzy, to ja dopiero zaczynam grę, bo sobie zrobiłem na razie Claudetkę na 40. No i tak gramy sobie z aligatorem. O, i Feng Min chyba się obraziła za tą sekretarkę.
Usłyszało ci.
No. Feng Min się na mnie obraziła. Szkoda. O! Claudette. Dobrze mi zawsze Claudetkę. Ty dalej masz to zadanie ze skrzynkami? Zrobiłeś jakiekolwiek?
Jedno.
To ile masz jeszcze?
5.
To do zrobienia na tej mapie. O, ciasteczko.
A
Byt cebulowy jest zadowolony.
ja wybrałem kluczyk.
No okej, ale wiesz, ciasteczko da nam 105, czy tam 104% wszystkich punkcików, także wiesz.
4.
Trzeba się postarać i jak najwięcej tych punkcików zebrać.
No kurde.
Miałeś jakąś informację o mordulcu?
Nie. Jak miałem, to nie zauważyłem.
A. Podejrzewam, że będzie Nurska albo jakiś pilarz. O. Okej. Ja się tuż przy generatorze respię. W sumie... Aha, to jest od razu przy tej.
Ja się zrespiłem w pomieszczeniu. Tego ja nie używam skrzynki. Od razu całą zmarnuję.
Ale to marnuj, marnuj.
Co?
Marnuj, marnuj, od tego to jest. Dobra. Widmo.
Nie wiem co to.
Ten z dzwonem.
Nie, on. Nie lubię go. Ostatnie zabawą w duchy nie lubię go.
Ale dziwne, bo on chyba nie do końca wie, jak się ma pojawić.
Też nie wiem. W Gramoni.
Dobra. Załapał.
Naprawdę musiałeś koło mnie gdzieś przebiec?
Ja? Nie planowałem tego.
Ja cały czas słyszę.
On mnie odpuścił. A, bo ja nie mam self-care'a. Przyzwyczaiłem do Claudetki.
Nie, bo zniknął.
Ale to i tak go widać.
Ja!
Jak się przyjrzysz, to widzisz taki jakby... Czekaj, Claudette, już ten...
Właśnie już jestem trupem.
Czemu jesteś trupem?
Bo mnie widzi.
Aha. Dobra. Mnie Claudette tutaj ratuje. A tu jesteś, okej. Ja pobiegnę za Claudetką, zobaczymy, może mi wskaże miejsce, gdzie będzie jakiś fajny generator.
Zostaję. Tam trójka jest. To nie fair. Nie zdążyłem! Tak. Niedużo mi brakowało, no.
Odciągnę go. Więc za chwilę cię ściągną.
Wiem, goni się. <laughs> Dorwał cię.
Wiem, no ale... Jak ja mu wyskoczyłem, jak on wychodził z budynku, wyskoczyłem na mordę. To czego ty oczekujesz? Okej, ale pobiegł do was od razu.
Generator popsuli. Wiem.
Wiesz, no ja spełniłem swoje...
Nie, no czego ja?
Ja spełniłem swoje zadanie, od razu ten... Nie biegnij tu z nim!
Fuck! Bałem!
Ja jestem w domku jakby co.
Jeszcze drugi raz, no.
Okej. W sumie zostały nam tylko dwa haki.
A ja wiszę trzeci raz.
Trzeci? Ojej. No to słabo.
Zdjął mnie i oberwałem od razu.
Może cię tam uratują.
Nie wiem.
A.
Porwał go.
Ją podniósł, czy ciebie?
To. A gdzieś tu jest.
Tak, no walnął mnie. Ty tam się ten?
Ja już zwiewam. No fuck, nie mam szczęścia dzisiaj. Jeszcze ani razu nie zostałeś powieszony. Ja już wieszałem.
Ja?
Nie, tam raz, ale...
Ja wisiałem już.
Kiri. Który powinien się tam schodzę po trzeci raz i koniec na Y.
Dobra, goni mnie. No nie! Otwórz bramę na 9-9 i wiesz, mnie ściągniecie. I uciekniemy. Dobra, ja mam spacjowanko.
Nie.
On jest na niewidzialnym. Jakby co. I stoi, kurczę, tu na blisko.
To ciebie.
Która brama jest otwarta?
Prawo.
Czyli na wprost mam biec? Zabije mnie. Co za gość.
Nie wiem, czy on tutaj właśnie rzucił na mnie.
Co?
Rzucił się na mnie.
No wiem, widziałem to. Już byłem tak blisko.
Zrąbałem, teraz ja zostanę z nim. Ja uciekam do bramy już.
No, uciekaj, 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 uciekaj. Ajajaj. Ale wiesz, najlepsze jest to, że ja zlamiłem na własne życzenie.
Dogonił mnie. Wkurzył się.
Masakra, ile. Ale że ja jednak zrobiłem ten kryształek? Jestem aż w szoku. Nie jest tak najgorzej. Co prawda 7000 punktów to za żenada. Co za żenada.